Komputerowe triki, odcinek dziesiąty, kropkowanie. Tak zwane obszary kropkowane powinny zostać wykonane przy pomocy tabulatorów. W przeciwieństwie do ręcznego wpisywania kropek z klawiatury, tabulatory dają nam możliwość dokładnego ustawienia miejsca położenia tych kropek oraz pewną ochronę na to, że pozostaną one w tych samych miejscach, nawet jeżeli zmianie ulegnie treść dokumentu. Jest to tym bardziej istotne, jeżeli pracujemy z obszernym, na przykład kilkustronicowym dokumentem. Postaramy się w niewypełnionym oświadczeniu wstawić wszystkie nasze obszary kropkowane, tak jak mamy w tym pliku. Przechodzimy zatem do pustego oświadczenia i wejdźmy w ustawienia tabulatorów. Zastanówmy się, jak to będzie wyglądać. Chcemy, żeby od początku akapitu do mniej więcej czwartego centymetra był nasz obszar kropkowany. Ustawiam zatem akapit na czwarty centymetr oraz ze znakiem wiodącym kropki. Ok, to na razie wystarczy. I teraz przyjrzyjmy się temu, jak to wygląda. Mamy kropki w czterech liniach, więc zróbmy dokładnie to samo w naszym dokumencie. Resztą będziemy przejmować się później. Wstawiam jeden tabulator, potem drugi, trzeci i czwarty. Zwróćcie uwagę, że raz ustawiony tabulator został zachowany w kolejnych akapitach. Następnym krokiem, który sobie wykonamy, będzie ustawienie naszych podpisów. Zwróćcie uwagę, że każdy podpis jest wyśrodkowany dokładnie do środka naszego obszaru kropkowanego. Nie jest to wcale takie trudne, jak się wydaje. Wejdźmy sobie do naszego dokumentu i zróbmy sobie miejsce na każdy podpis. Jeden, drugi, trzeci i czwarty akapit. Teraz ustawiam się na pierwszym z nich. Tutaj również będziemy musieli pokombinować z tabulatorami. Wyczyśćmy na razie te tabulatory, które mamy ustawione. Zobaczcie, środek naszego obszaru kropkowanego to drugi centymetr. Wobec tego ustawiam tabulator na drugim centymetrze, tym razem bez znaku wiodącego, dlatego że będę chciał tutaj wstawić tylko podpis. Za to wyrównanie ustawię do środka. Znaczy to mniej więcej tyle, że środek naszego napisu będzie się znajdował na drugim centymetrze. I klikam ustaw. Teraz wpisuję imię i nazwisko. No jest jeszcze mały problem, mianowicie nie mamy wstawionego tego tabulatora. Dlatego przechodzę na początek, wstawiam tabulator i zobaczcie, że imię i nazwisko wyrównało mi się do drugiego centymetra. Tak samo mogę postąpić z kolejnymi, z kolejnymi liniami. Zajmijmy się teraz ustawieniem kolejnych opisów. Oczywiście mógłbym to zrobić w taki sam sposób jak przy pierwszym razie, czyli wchodzimy w ustawienia tabulatorów i ustawiamy tabulator na drugim centymetrze. Jeszcze to wyczyszczę, drugi centymetr, wyrównanie do środka, OK, i w ten sposób stawiam tabulator. Ale można to zrobić szybciej, mianowicie zaznaczamy sobie już jeden obszar, w którym mamy, mamy tabulator ustawiony i malarzem formatów przenosimy ten format do kolejnych akapitów, do tych, do których chcemy. Zobaczcie, że w tych akapitach ustawił mi się już tabulator na drugim centymetrze, co mogę sprawdzić na naszej linijce.
Wstawiam teraz tylko te tabulatory do tekstu i w ten sposób cały obszar jest już gotowy. Można by tu było jeszcze pokombinować z odległościami między podpisami a tymi obszarami kropko-, kropkowanymi, z tym, że nie są to już ustawienia tabulatorów, ale mimo wszystko zróbmy to. Wchodzimy sobie w ustawienia interlinii, ustawiamy odstęp po akapicie najlepiej na zero, w ten sposób odstęp po kropkach zostanie zmniejszony do zera, a przed kropkami, no dajmy powiedzmy na osiemnaście punktów. W ten sposób mamy odpowiednio sformatowany już ten nasz obszar kropkowany. Malarzem formatów, tak jak poprzednio, mogę jeszcze przenieść ten format na kolejne miejsca kropkowane i w ten sposób myślę, że wygląda to znacznie lepiej. Zostały nam do wykonania jeszcze dwie rzeczy, mianowicie wykonanie miejsca na datę i pieczątkę z prawej strony oraz na podpis i pieczątkę na dole dokumentu. No wróćmy zatem do naszego pierwotnego dokumentu. Teraz ustawiam tabulator, który przeniesie mnie na dwunasty centymetr. Na dwunasty, dlatego że jest to czwarty centymetr od drugiego końca akapitu. Chcę mieć takie samo miejsce kropkowane po prawej stronie, jak i po lewej. Wobec tego wchodzę w ustawienia tabulatorów, ustawiam na dwunasty centymetr i w tym momencie zobaczcie, to będzie ten obszar między czwartym a dwunastym centymetrem. Wobec tego ja nie chcę, żeby on był kropkowany, tylko chcę po prostu, żeby tam przeniósł mi się kursor po wciśnięciu tabulatora. Wobec tego ustawiam tą pozycję i od razu ustawiam drugi tabulator na szesnasty centymetr, czyli na koniec naszej kartki i tutaj już chcę, żeby to był obszar wykropkowany. W ten sposób wstawiam kolejny tabulator. Raz, drugi. Mogę tutaj jeszcze oczywiście od razu sformatować, chociaż widzę, że już to formatowanie jest ustawione, dlatego że jest ten sam akapit. Na odstęp osiemnaście przed kropkami i zero po kropkach. Teraz przechodzę do, do jednej linii poniżej i ustawiam kolejny tabulator. Tutaj mamy już tabulator jeden ustawiony na drugim centymetrze. Kolejny chcę, żeby był na czternastym i wyrównany do środka. Dlatego, że chcę mieć napis wyrównany do czternastego centymetru, czyli do środka naszego obszaru wykropkowanego. Wstawiam ten tabulator i wpisuję odpowiedni tekst. Gotowe. A więc jedyne, co zostało nam zrobić, to miejsce na podpis i pieczątkę u dołu dokumentu. Ja już tutaj mam wstawiony akapit, więc po prostu do niego przechodzę. Wy, jeżeli tego nie macie, to pasuje go jeszcze wstawić i ustawić wielkość czcionki na osiem centymetrów. Ustawmy zatem nasze akapity. Najpierw wyczyszczę to, co było ustawione i zróbmy to od początku. Ustawiam tabulator na dwunastym centymetrze, dlatego że tam będę chciał przenieść kursor. Ten tabulator ma być bez kropek i kolejny na szesnastym. Ten z kolei ma być z kropkami. Znaczy to, że od dwunastego do szesnastego centymetru będziemy mieć obszar kropkowany. Wstawiam ten tabulator i przechodzę do kolejnego akapitu. Tutaj od nowa ustawię sobie tabulator, który będzie wyrównany do czternastego centymetru. Oczywiście mógłbym też ten format przenieść z akapitu powyżej. Gdyby nie to, że tutaj mamy też inny akapit sformatowany. Dlatego proponuję go sobie po prostu ręcznie jeszcze raz ustawić. Podpis i pieczątka. Teraz jeszcze sobie sformatujmy odpowiednio nasze miejsce.
Tutaj w obszarze kropkowanym wszystko jest ok, ale tutaj widzę, że wystarczy jeszcze usunąć odstęp przed akapitem i w ten sposób wszystkie nasze obszary kropkowane zostały w prawidłowy sposób wykonane. Dziękuję za uwagę. W następnym odcinku zmiana orientacji wybranych stron dokumentu.